Duchu Święty, natchnij mnie, miłości Boża pochłoń mnie. Po prawdziwej, po prawdziwej drodze prowadź mnie. Po prawdziwej, po prawdziwej drodze prowadź mnie. O Maryjo, Matko moja, spójrz na mnie. I z Jezusem, i z Jezusem błogosław mnie. Od wszelkiego zła, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie.
Mądrość Syracha, rozdział dwudziesty dziewiąty, wersety od pierwszego do siódmego. Kto jest miłosierny, pożycza bliźniemu, a kto wspomaga go swą ręką, wypełnia przykazania. Pożycz bliźniemu, gdy jest w potrzebie, a także oddaj mu w swoim czasie. Dotrzymaj słowa, bądź godny jego zaufania, a zawsze znajdziesz to, czego będziesz potrzebował. Wielu uważa pożyczkę za rzecz znalezioną i sprawia kłopot tym, którzy ich wspomogli. Do czasu, zanim otrzyma, całuje jego ręce i o bogactwach bliźniego mówi cichym głosem. Ale gdy się ościąga, gdy przyjdzie pora zwrotu i oddaje w zamian słowa niezadowolenia, i na złe czasy się skarży. Jeśli zaś zdoła, zwróci zaledwie połowę i należy uważać to za rzecz znalezioną. A jeśli nie będzie mógł, pozbawi go pieniędzy, uczyni go sobie bez powodu wrogiem, odda mu przekleństwa i obelgi i zamiast czci zapłaci mu zelżywością. Wielu się więc powstrzymuje nie z powodu złego usposobienia, ale z obawy, by nie tracić na próżno.
Księga Ozeasza, rozdział dziewiąty. Nie ciesz się, Izraelu, nie krzycz z radości jak inne narody, bo upuściłeś Boga swego, uprawiając nierząd. Umiłowałeś zapłatę nieczystą na wszystkich klepiskach zbożowych. Klepiska tłocznie nie dadzą żywności, moszczu zabraknie. Nie będą oni mieszkać dłużej w ziemi pańskiej, Efraim musi wracać do Egiptu, w Asyrii będą jedli pokarmy nieczyste. Nie będą wina wylewać na ofiarę dla Pana, ani też krwawych ofiar Jemu składać. Chleb ich się stanie tak jak chleb żałobny, kto go spożyje, już nieczysty będzie. Bo chleb ich będzie tylko dla nich, do domu pańskiego nie wejdzie. Cóż uczynicie w dzień święta, w uroczysty dzień pański? Tak oni muszą wędrować do Asyrii. Egipt ich zbierze, a Memfis pogrzebie. Oset pokryje skarby ich ze srebra, a ich namioty porosną cierniami. Oto nadchodzą dni kary, zbliża się dzień odpłaty. Izrael woła, głupcem jest prorok, a mąż natchniony szaleje. Tak jest z powodu wielkiej winy twojej i ogromu twojej wrogości. Efraim czatuje obok namiotu proroka, na wszystkich jego drogach zastawiono sidła, nawet i w domu swego Boga jest prześladowany. Wykopali mu dół głęboki, jak wtedy w Gibea, lecz Pan pamięta ich nieprawości i karać będzie ich grzechy. Jak winne grona na pustyni, tak Izraela znalazłem. Jak na pierwszy owoc figowego drzewa na waszych przodków patrzyłem, lecz przyszli do Baal Peora i oddali się hańbę i stali się wstrętni jak to, co kochali. Jak ptak uleci chwała Efraima, nie będzie urodzin, ciąży ni poczęcia. A choćby nawet wychowali synów, będą ich pozbawieni, nim jeszcze dorosną. Biada im samym, kiedy się od nich oddalę. Efraim, jak widzę, czyni zwierzyną dzikie swoje dzieci. Efraim musi swoich synów wydać zabójcy. Daj mi, o Panie, co tylko dać zechcesz, łono, które roni i piersi wyschnięte. Cało, cała ich złość dokonała się w Gilgal, tam też zacząłem ich nienawidzić z powodu czynów nieprawych. Wyrzucę ich z mego domu, nie będę ich więcej miłował. Wszyscy ich książęta są buntownikami. Efraim powalony na ziemię, wyschły jego korzenie, nie przynoszą już więcej owocu. A nawet gdy porodzą, ja sprawię, że umrze drogi owoc ich łona. Mój Bóg ich odrzuci, gdyż go nie słuchali. Błąkać się będą między narodami.
Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział dwudziesty trzeci, wersety od trzydziestego siódmego do trzydziestego dziewiątego. Jeruzalem, Jeruzalem, Ty zabijasz proroków i kamieniujesz tych, którzy do Ciebie są posłani. Ile razy chciałem zgromadzić Twoje dzieci, jak ptak swe pisklęta zbiera pod skrzydła, a nie chcieliście. Oto wasz dom zostanie wam pusty. Albowiem powiadam wam, nie ujrzycie mnie odtąd, aż powiecie, błogosławiony, który przychodzi w imię Pańskie. Apokalipsa świętego Jana, rozdział trzeci, wersety od pierwszego do szóstego. Aniołowi kościoła w Sardes napisz. To mówi ten, co ma siedem duchów Boga i siedem gwiazd. Znam twoje czyny. Masz imię, które mówi, że żyjesz, a jesteś umarły. Stań się czujnym i umocnij resztę, która miała umrzeć, bo nie znalazłem twych czynów doskonałymi wobec mego Boga. Pamiętaj więc, jak wziąłeś i usłyszałeś, strzeż tego i nawróć się. Jeśli więc czuwać nie będziesz, przyjdę jak złodziej i nie poznasz, o której godzinie przyjdę do ciebie. Lecz w Sardes masz kilka osób, co swoich szat nie splamiły. Będą chodzić ze mną w bieli, bo są godni. Tak szaty białe przywdzieje zwycięzca i z księgi życia imienia jego nie wymażę. I wyznam imię jego przed moim Ojcem i jego aniołami. Kto ma uszy, niechaj posłyszy, co mówi Duch do kościołów.
W Bogu uwielbiam Jego Słowo, Bogu ufam, nie będę się lękał. Bądź uwielbiony Wszechmogący Boże, Ojcze nasz, Panie nieba i ziemi. Ty dajesz nam Słowo, które staje się w nas ciałem. Niech ono wydaje w naszym życiu obfity plon. Niech nas prowadzi, umacnia, kształtuje i zmienia nasze życie, abyśmy coraz bardziej byli podobni do Twojego Syna Jezusa Chrystusa, który z Tobą i Duchem Świętym żyje i króluje na wieki wieków. Amen.